I dzień dobry, dzień dobry. W sobotę 6 grudnia jest po północy raptem.
No, za 3.
Za 3 północ, tak? Dobrze. Potraktujmy, że już jest 6 grudnia. Agnieszka tutaj pakuje dla Patryczka prezent od świętego Mikołaja.
Tak, tę piżamkę. Tu jest ten brudny zygzak, co pokazywałam. No w sumie wygląda jak obłocony, więc myślę, że to o to chodziło. O tego, to była <laughs> rozpacz dzisiaj.
Tak, Patryczek to jakby otworzył bagażnik i zobaczył kawałeczek.
Bo tak, odbieram go ze szkoły i było w torbie i w ogóle tak nie było ten, on tylko zobaczył kawałeczek i już, że to dla niego. Ja mówię, że to jak się rozpłakał. Później chciał sprawdzać, poszedł, <laughs> sprawdzał, że nie ma. No matko jedyna, rozpacz była. Kupiłam mu taką skarbonkę zygzaka, ale do samodzielnego pomalowania. W Aldiku były za 4 euro. No i teraz coś ostatnio ma fazę na straż pożarną, więc książeczkę mu kupiłam o straży.
Super.
No i takie małe puzzle, to jeszcze w Polsce.
No.
O, też ma fazę na puzzle. No i ten tutaj takie do kąpieli.
Kuleczki to są takie, tak?
Tak, kuleczki do kąpieli. No i jajo Mikołaja i jego ulubione Oreo.
O, jakie wielkie. Ludzie. Super. I to wszystko idzie do tej torby, tak?
I to wszystko. Aha, i jeszcze karteczkę mu napisałam. Tutaj teraz świąteczna Patryk. I mu napisałam, wyjaśniłam, że jego anioł zostawił przez pomyłkę u mamy w bagażniku ten autobus. No, żeby mu <laughs> wyjaśnić. No. Ale jeszcze Angelika dzisiaj wysłała zdjęcie Oliwki, bo miała w przedszkolu i taka stoi, taka smutna.
Tak to jest.
Myślałam, że nie dostała tego prezentu, co chciała. A Angelika napisała, że to nie jest prawdziwy Mikołaj, tylko przebrany, bo prawdziwego Mikołaja nie ma. No a Oliwka ma dopiero 4 latka, <laughs> więc jak to dzieci szybko teraz
Jak to jej tak powiedział?
przestają wierzyć w Mikołaja. No właśnie nie wiem, kto jej tak powiedział.
No.
A zawsze mój brat się przebiera i w tym roku też się chciał przebrać, ale to na pewno pozna go już po głosie. Więc chce szukać innego.
Patryk na szczęście ten jeszcze wierzy, zresztą na pewno chce wierzyć.
Jeszcze wierzy.
Wielu dorosłych też wierzy, że to się niektóre rzeczy od świętego Mikołaja.
No. Każdy wierzy.
Tak, jak chcą dostać, to każdy wierzy.
No.
Dobrze, czyli to idzie do tej torby.
No, to idzie do tej torby. Nie wiem, czy mi się zmieści.
No i teraz Agnieszka idzie z tą paką podrzucić Patryczkowi do łóżka.
I Piotruś będzie robił filmik, jak Mikołaj mu podrzuca.
Patryś smutny, bo nie dostał prezentu. Może nie był taki grzeczny. A może... A może... Co to takiego tutaj, Patryniu, jest?
Piesek?
Jest prezent?
Ej, to jest ojej.
No co no?
To jest tutaj piesek.
Jest prezent.
A tam jama.
No widzisz, no tutaj śpisz, no to tutaj ci przyniósł.
Nie zmieścił. No, pomogę ci.
Ja tylko odłożyć.
No to otwieraj.
Jaja. Takie oni są. I zygzak. Taka jaja ładnie.
A ubranko? Patrz, jaka piżamka ładna.
<laughs> Piżamkę rzucił.
O, jeszcze! Jeszcze ten.
No szukaj, szukaj.
Nie mogę wyciągnąć.
O.
Nie ciągnęłam. To, o, wow! Jak mi zapiął mi i przyniósł.
No widzisz.
Ja to odłożę.
Dobrze, szukaj, bo tam coś jeszcze jest.
O, a co tam jeszcze mamy?
Brudny zygzak?
To jest brudny zygzak?
No tak.
Podoba ci się?
No tak.
Taki ma być? Pomóc?
Patryś chyba chciał większego.
Takiego chciałeś?
Jaki piękny.
<laughs>
Troszeczkę.
Książeczka, tak.
Ale dostałeś prezentów, to chyba byłeś grzeczny bardzo, co?
Co?
No,
No.
Jak mi się
chyba nie.
No jeszcze tam coś jest na dnie, zobacz.
podoba.
Nie wszystko wyciągnął.
Mikołajczyk, jak tam?
Do kąpieli kuleczki ci popsuję. Puzzle.
A co tym to jest?
Jeszcze chyba list tam jakiś jest. Od Mikołaja.
Jeszcze list tam jest od Mikołaja.
Trzeba przeczytać.
Nie mogę. A tutaj pił.
No był.
Tutaj był, no.
Kochany Patryczku, mam nadzieję, że takiego brudnego zygzaka chciałeś i nie mogłem znaleźć innego. Kupiłem ci jeszcze kilka innych prezentów. Mam nadzieję, że będą ci się podobać.
Hej, gdzie jest zygzak?
O, afera <laughs> już.
O, on nie słucha listu.
Jak podobały ci się prezenty? Patryniu?
Co ci się najbardziej podoba? A nie zygzak.
No!
<laughs>
A tego nie było w liście. O, już poleciał.
O.
Tego nie było w liście, Patryś.
Taki jest trudny. I to też jest my size.
Dobra.
O, my size.
Daj, otworzę ci.